Policjanci Grupy Realizacyjnej Komendy Powiatowej Policji z Kępna oraz Ostrzeszowa prowadzili ćwiczenia. Zajęcia odbywały się pod okiem policjantów z oddziału antyterrorystycznego z Poznania. Policyjni antyterroryści przeprowadzili szkolenie dotyczące współdziałania i likwidacji zagrożeń o charakterze terrorystycznym. Doskonalenie obejmowało m.in. zatrzymanie uzbrojonych przestępców oraz uwolnienie przetrzymywanych zakładników. Trening prowadzony był w formie symulacji taktycznej, podczas której policjanci sprawdzali swoje umiejętności indywidualne oraz zespołowe.
To ćwiczenie miało na zadanie doskonalić umiejętności policjantów w zgrywaniu umiejętności, w taktyce, w przypadku zagrożenia bezpośredniego życia i zdrowia obywatela.
Antyterroryści bardzo skrupulatnie zwracali uwagę podczas szkolenia na najmniejsze detale, które mogą w rzeczywistej akcji być ważnym ogniwem udanej interwencji. Rady z zakresu zachowania się podczas bezpośredniego zagrożenia otrzymała także senator Angelika Możdżanowska.